To nie od roku, ale przynajmniej od dziesięciu lat. Piaskownik nigdy nie był załączony. Piasku pełno jest, to wypuszczamy tego piasek, robimy, żeby to ratować. Mało tego, frakcje stałe się dostały do osadu czynnego, do biologii. Tego się nigdy nie oczyści. Każdy zbiornik ma po siedemdziesiąt metrów sześciennych. Nie wiem, co z tym zrobić. Oczyszczalnia na dzień dzisiejszy, to co wprowadza, to wyprowadza. Przy każdej kontroli będą kary i to duże kary. Nie wiem, jak z tego wybrniemy, bo to nie jest takie proste, dlatego że osad czynny, biologia, żeby zadziałała, trzeba to oczyścić mechanicznie. Mechanicznie te urządzenia nie działają. Nie były sprawne od dziesięciu lat. Nie wiem, jak to się stało. Tysiąc metrów sześciennych osadów zalega z dziesięciu lat. Osady można magazynować do trzech lat. Będą za to potężne kary. Także naprawdę to jest, głośno powiem, bomba ekologiczna. Przepompownie, pompy w opłakanym stanie. Może ze dwie, trzy, które są w dobrym stanie. Reszta powinno być w każdej przepompowni po dwie pompy, jest po jednej. I to pracują naprawdę. Trzeba się modlić, żeby tylko one podały ścieki do oczyszczalni. Wracając do wody, to jest nowa tragedia. A zadaniem gminy jest odprowadzenie ścieków i dostarczenie wody dobrej jakości. W wodzie bardzo dużo żelaza, manganu, pojawia się bakteria coli, dlatego że te złoża są do wymiany. Hydrofornie również są do remontów. Yy, teraz wymieniłem pompę szybko na, w Grunwaldzie. To sito w tych rurach jest, które podają wodę. My to pijemy wszyscy. Nie można dopuścić takiego stanu, naprawdę nie można się... Ja wiem, że to jest ważne zadanie, trawka i tak dalej, ale najważniejsza jest dostarczenie wody i ścieków, odprowadzenie i utylizacja tego wszystkiego. Jeżeli tego nie zrobimy, to tej gminy nie ma. A mówię, mam doświadczenie, pracowałem ponad trzydzieści lat na oczyszczalniach. I nie wiem, jak, dlaczego tak to się stało, że nie było nad tym kontroli. I to mówię, nie ma to z roku, tylko to jest kupę lat do tyłu. Ja myślę, że zaproszę Państwa na wycieczkę krajoznawczą, żebyście zobaczyli te obiekty radni, bo tak u siebie też kiedyś robiłem, gdy byłem szefem e, oczyszczalni w Olsztynku. Dopiero dotarło to, że była zmodernizowana oczyszczalnia i była najlepsza w województwie. Najlepsza w województwie, bo wycieczki wszystkie przyjeżdżały patrzeć, jak to, jak to wygląda, jak to można oczyszczać e, ścieki, do jakiego. I, i były redukcje biogenów, tutaj nie ma.
To jest naprawdę też jest dobry, e, dobre takie zaczęcie, że tylko sobie jest zawiesina e, bezety i hazety. Można na tym zapanować, ale trzeba to wszystko od początku oczyścić i uzdrowić. Trzeba urządzenia, dmuchawy nie, nie dają rady na to, żeby napowietrzyć tych ścieków. Z drugiej strony edukacja w szkołach powinna być u dzieci. To, co się wrzuca do kanalizacji, tam tak, pomstę do nieba. To, co się wyciąga z kanalizacji, tego nie powinno być. Żadnych frakcji stałych, żeby się ten żużel znajdował, żeby się różne ubrania znajdowały w kanalizacji. No ja, ja to widzę, co wyciągają to, to pracownicy. To naprawdę, to musi być edukacja, jeszcze raz edukacja. Już od dzieci zacząć i wtedy dobrze to zacznie to funkcjonować. Bo naszym, że kanalizacja jest fajnie, można wszystko wpuścić. Nie. Nie można tego wszystkiego wpuścić. Oczyszczalnia nie jest z gumy. Ma swoje parametry, dlatego są zbiorniki po to, żeby, żeby zatrzymać ten czas, proces, żeby to można rozłożyć. Te mikroorganizmy nie dadzą rady. Jak nie mamy tlenu, nie będzie warunków beztlenowych i tlenowych, nie będzie oczyszczenia. To się nie da. To się nie da, naprawdę. I teraz nie wiem, w jakim kierunku pójdziemy, bo naprawdę to jest na gwałt, na szybko trzeba coś robić. Ja mówię, teraz następny będę w Gietrzwałdzie robił. Teraz ostatnio dwa tysiące ludzi by nie miało wody. Falowniki, y, automatyka stała. To dobrze akurat uruchomiłem człowieka, który przyszedł i to naprawił. Ale muszę za to iść pieniądze, bo tych, te falowniki trzeba powymieniać. Bo będzie wtedy boom, jak nie będziemy mieli wody. Będzie boom, jak nie, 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 nie odprowadzimy ścieków. Będą wszędzie powylewane ścieki. I musi być pełna kontrola. I też nie może być tak, jak zaleciałości są z lat, że sprawdzałem na przykład pola Grunwaldu. Też to zaznaczę, bo to warto zaznaczyć. Że wodomierz nie był odczytywany od lat. cztery tysiące metrów sześciennych poszło w kanał, poszło również gdzieś tam i żadna złotówka do gminy nie, nie, nie przyszła. Nie ma umowy podpisanej. To jest, to jest porażka, nie? To jest, to jest kradzież. A patrzę, na, idę na drzwiach dwa złote za łazienkę. Ktoś pobiera pieniądze, ale nam nie płaci. Tak nie może być. I również tak do wszystkich mieszkańców. Musimy wiedzieć, że to jest dobro, woda i później kanalizacja. Idziemy w tym kierunku dwudziestego pierwszego wieku. Ale to musi być też opłaty. Z drugiej strony my z naszej strony musimy dostarczyć wodę prawdziwego zdarzenia. Żeby nie było, że nie można wyprać coś, jak ja teraz słyszę i jeżdżę i próbuję te złoża czyścić, bo jest brązowa woda. Tak nie może być. Ale trzeba dobrać prawidłowo pompy. Gdzieś to schrzanił na etapie projektowania. Tak samo też u siebie w swojej gminie miałem. A później ktoś to odebrał, ktoś to podpisał. Pytam się, gdzie ci byli ludzie? Gdzie oni są teraz?
I wszyscy za to zapłacimy. Wszyscy za to zapłacimy. Zobaczycie, że będzie to porażką dla, te, dla tej gminy. Jeżeli się nie obudzimy i szybko tego nie zrobimy, nie naprawimy. Bo to jest naprawdę, to jest... Nie wiem, jak to się dzieje, że tu nie ma kontroli. Gdyby była kontrola, naprawdę ten, te obiekty były zamknięte. Pozamykane były. Tak samo jest z wodą. Te osady, które są, no mówię, przejdziecie, zobaczycie się, jak, jak ile tych osadów jest. To trzeba robić, trzeba badania, trzeba badania gruntów robić, trzeba to wszystko wywieźć, zutylizować, żeby tego nie było. Ale tysiąc metrów sześciennych to jest masa tych osadów nagromadzonych przez lat, który trzeba jest to zutylizować. A już teraz powrócę jeszcze do tego, kto pozwolił na złożenie w lagunach odchodów ludzkich z pól Grunwaldu, gdzie żadna złotówka nie wpłynęła. I to leży, frakcje stałe, folie, różne gumy i tak dalej. Wszystko to jest w tych lagunach. Tam powinien być prokurator. Bo ja tego nie zutylizuję nigdy. I to leży z dziesięciu lat. Ktoś to pozwolił, wrzucił tam i to kiśnie. Jeszcze to są zbiorniki zadaszone, trzeba to wszystko rozbierać, ale kto to ruszy? Pół Gietrzwałdu nie będzie, będzie naprawdę musiał w maskach chodzić.
Jest to o tyle przykre, że no nie da się tego zatrzymać. Żadnej tamy się nie zbuduje, kiedy te ścieki płyną do, do rzeki, a potem do jeziora. Jeżeli y, trzy czy cztery lata temu mm, zgłaszałem problem do y, Inspekcji Ochrony Środowiska, <laughs> zostałem przez byłego wójta okrzyk, okrzyknięty donosicielem, bo y, tak podchodził do problemu, tak, wszystko dusić tutaj, y, zamykać informacje i y, udawać, że nic nie śmierdzi. To niestety śmierdzi i to przy, przy takich upałach y, też jest odczuwalne.
My jesteśmy może już krótko na tym świecie, ale dzieci nasze, wnuki, co powiedzą? Że nie będą mogli pójść do jeziora, bo jezioro będzie załatwione. Rzeka będzie martwa. Już są na przykład, żeby znaleźć jezioro z pierwszą klasą, to trzeba szukać na palcach jednej ręki. Są to drugie klasy i trzecie klasy. Tak są zdegradowane nasze jeziora i rzeki. Że nawet ktoś jest wędkarzem, może zobaczyć, jak, jak wyglądają ryby, że mają czarne plamy. To są, to są nowotworowe. I to jest porażką.
Jest kilka rzeczy, które składają się na tą moją ocenę jednak negatywną.
Najgłówniejszą rzeczą, jaką jest, to to, co próbowałam rozpocząć rozmawiać, to, że jest to zbiór danych. Nie jest on przedstawiony, ani nie są wyłuszczone przyczyny takiego stanu, ani jakieś środki zaradcze. Nie jest on raport, opis gminy nie jest odniesiony w żaden sposób do strategii rozwiązywania problemów społecznych czy realizacji strategii rozwoju społeczno-gospodarczego. Tam są pokazane obszary, gdzie wskazując te działania, odnosząc je do tych obszarów wskazanych w strategii, można byłoby zobaczyć, w którym miejscu rozwoju jesteśmy, jak daleko nam do ideału. No brakuje tego. Tutaj pan kierownik Nowicki powiedział o temacie, który również sobie zaznaczyłam, ale nie będę powtarzać rzeczy, które on ujął. Właśnie takiej oceny spodziewałam się w raporcie, że będzie tam napisane, że to i to jest źle, że potrzebujemy tyle i tyle na, na zrealizowanie tego wszystkiego. Dobrze jest opisany dział oświata i kultura, świetnie o pomocy społecznej, mimo jednak tego, że nie są od-, porównane do strategii. Cały czas będę to podkreślać. Przy dziale oświata i kultura zastanawiają mnie takie tematy jak godziny pracy GOK-u i biblioteki, mała liczba osób tam zatrudnionych i zasadność istnienia dwóch osobnych instytucji kultury. Godziny pracy biblioteki od siódmej do piętnastej czy ósmej do szesnastej to według mnie swoiste nieporozumienie. Powinna pracować przynajmniej do osiemnastej, tak jak zazwyczaj to się dzieje. Jedna osoba zatrudniona w bibliotece, która ma wykonywać działania takie jak kierowanie, wypożyczanie, dbałość o księgozbiór, prace biblioteczne z dziećmi, a jeszcze się oczekuje, aby stworzyła katalog online księgozbioru. Trudno sobie wyobrazić, że można to wszystko objąć jednym, jedną parą rąk. Wydaje mi się, że połączenie tych obu instytucji mogłoby przynieść rozwiązanie problemów obu ich. Podobne, co mamy tutaj, Państwo wybaczą, bo tak jak mówię, próbuję to streścić. Program Azbest. Mamy zgodnie z ustawą do dwa tysiące trzydziestego drugiego roku, a więc w ciągu trzynastu lat, pozbyć się tych pokryć dachowych wykonanych z azbestu.
W raporcie podano informację, której niestety chyba przez z powodu niefortunnego postawienia przecinka nie potrafię prawidłowo odczytać. Czy to są dwa przecinek dwieście osiemnaście tysięcznych metra kwadratowego, czy raczej dwa tysiące dwieście osiemnaście metrów kwadratowych. Ale pomijając ten detal, nie ma w raporcie informacji o tym, ile mamy takich dachów do yy, wymiany. A więc jaka jest skala tego problemu?
Proszę Państwa, przystąpimy do kolejnego y, punktu. Dotyczy on udzielenia wójtowi gminy Grunwald y, wotum zaufania. Y, proszę y, Państwo radni, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za udzieleniem wójtowi gminy Grunwald wotum zaufania za rok dwa tysiące osiemnasty? Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Pani Iwono? Dziewięć. Pan Labożyk. Dziesięć. Dziesięć głosów jest za. Kto z Państwa jest przeciwny? Dwie, o, trzy osoby. Trzy głosy. Głosów wstrzymujących nie ma. Pan został przyjęty.
Dobrze, dwa słowa bym chciał powiedzieć. Serdecznie dziękuję tej mądrzejszej części Rady Gminy za udzielenie wotum zaufania.
Bardzo proszę.
Natomiast do pani Bawalskiej chciałbym się odnieść. Proszę panią, artykuł dwadzieścia osiem a mówi o tym w punkcie pierwszym, że wójt co roku do dnia trzydziestego pierwszego maja przedstawia Radzie Gminy raport o stanie gminy. Nic więcej nie mówi i zgodnie z tym, jak byliśmy, pani Bronia jest tutaj świadkiem, na szkoleniu, każdy raport, niezależnie jak on będzie zbudowany w tym roku, przedstawiony Radzie, jest właściwy. Natomiast te zarzuty, które wszystkie pani kierowała w moją stronę, to powinna pani sobie przeczytać punkt trzeci. Rada Gminy może określić w drodze uchwały szczegółowe wymogi dotyczące raportu. Pani tego nie zrobiła. Miała pani okazję, mogła pani powiedzieć to, to i to chcę, tak? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. No, Bawolska.
Chciałabym wyrazić swoje niezadowolenie z sposobu, w jaki pan ocenił moją wypowiedź. Uznanie całej tej części osób, które zagłosowały za wotum zaufania dla pana jako grupy mądrzejszej, stawia mnie po stronie osób niemądrych, przez co uwłacza mojej osobie. Nie życzę sobie takich epitetów. Dziękuję.
Kolejny punkt porządku obrad yy, dotyczy yy, udzielenia absolutorium yy, wójtowi gminy Grunwald. Kto z Państwa jest za przyjęciem przedstawionego projektu w sprawie udzielenia absolutorium yy, wójtowi gminy? Proszę, kto jest za? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziesięć, dziesięć jest za. Kto jest z Państwa przeciwny?
Jedna osoba. Kto z Państwa się wstrzymał? Dwie osoby. Dziękuję bardzo. Projekt uchwały przedstawiony
Można dwa słówka. Serdecznie chciałem podziękować radnym za podjęcie właściwej decyzji.
przyjęty.
Natomiast, no, jak wiecie Państwo, to absolutorium to tylko za jeden miesiąc jest dla mnie, pozostałe dla poprzedniego wójta i uważam, że wszystkie uwagi, które były kierowane, to należy kierować jedno sto ileś tam mnie do mnie, także w przyszłym roku, jak będzie udzielane absolutorium, to wtedy ok, przyjmę te uwagi na siebie, tak? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Nie uchwały, tylko skargi.
Skargę.
Skarga. Na podstawie ustawy Kodeks Postępowania Administracyjnego składam do Rady Gminy Grunwald skargę na działania wójta Gminy Grunwald pana Adama Szczepkowskiego. Zarzucam wójtowi Gminy Grunwald. Punkt pierwszy. Utrudnianie działalności radnego poprzez odmowę udostępniania dokumentów na wniosek złożony ustnie. Punkt drugi. Niepublikowanie petycji składanych przez obywateli na stronie internetowej urzędu. Punkt trzeci. Niepublikowanie interpelacji i zapytań radnych na stronie internetowej gminy i w Biuletynie Informacji Publicznej.
Tylko spytać.
Proszę bardzo, radna Gutowska.
Czy prawda? Czy ta opłata podatku od darowizny gmina zapłaciła, czy nie zapłaciła? Chyba nie zapłaciła, bo nie ma takiego
Można, Pani Przewodnicząca?
Proszę bardzo.
Pani yy, yy, Michalino, to nie jest istota y, mojej skargi. Istotą jest, występuję do wójta z wnioskiem o y, pokazanie dokumentu, a on mi odmawia. On mi mówi, że tego y, podatku nie zapłaciła gmina, bo, bo sam o tym nie wie. On odmawia i żąda do, ode mnie dokumentu na piśmie, wniosku na piśmie o to, żebym, y, po to, żebym tą odpowiedź uzyskał.
Po rozpatrzeniu skargi radnego pana Ryszarda Bali i zapoznaniu się ze stanowiskiem Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, Rada Gminy Grunwald uznaje skargę w zarzucie. Punkt pierwszy. Utrudniania działalności radnego za niezasadną. Punkt drugi. Niepublikowania petycji obywateli za niezasadną. Punkt trzeci. Niepublikowanie interpelacji i zapytań radnych za niezasadną. Z przyczyn określonych w uzasadnieniu stanowiącym załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady Gminy, zobowiązując go do przygotowania odpowiedzi i przesłania skarżącemu odpisu niniejszej uchwały wraz z załącznikiem. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Ktoś jeszcze z Państwa? Proszę, radna Bala. Radna Bawolska. Przepraszam. Przepraszam bardzo.
Jeszcze nie, Pani.
Ale, ale...
O, bo proszę się rozsiąść.
Pani, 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 Pani Ewo, bardzo Panią przepraszam.
Ja przyjmuję przeprosiny i rozumiem.
Zaprosi, zaprosimy Panią, Pani Przewodnicząca.
Jak dożyję, to dlaczego nie?
Dobrze.
Dziękuję bardzo.
Poproszę o powagę.
Proszę, Ewa Bawolska.